Witajcie kochani, mamy maj. Temat będzie w związku z tym taki jak trzeba w maju. Chociaż sformułowany jest w taki sposób, czy mu wierzyć dziewczynom, no to on się dlatego pojawia w maju, że w maju dziewczyny zaczynają wyglądać cudownie. I jak zaczynają wyglądać cudownie, to panowie zaczynają koło nich latać jak te, wiecie, osy albo inne pcioły. I w ogóle się zaczynają, no wcześniej się oczywiście podwalają. Znacie to słowo, pamiętacie jeszcze, bo ja się na nim wychowałam, ale przypominam niektórym podwalać się. Co się do mnie podwalasz? <laughs> Dziewczyny wyglądają cudnie, chłopaki patrzą, patrzą i łażą za nimi i się do nich podwalają, a dziewczyny myślą, że jak usłyszały, że jesteś najcudniejsza na świecie, o jakie masz cudne nóżki, a jaka jesteś wspaniała, te oczy, bym tak te oczy zielone i różne takie cudne rzeczy, a potem jest, wiecie co, to był maj, spachniała Saska Kępa, pamiętacie, to już na pewno znacie. I jak oni potem do niej wszyscy mówią, oj głupia, głupia. No bo nie chcę was straszyć wcale, ani nie chcę was nastawiać na to, żebyście się nie cieszyły tymi podrywami i tymi zaczepkami i tymi gwizdami. Nie wiem jeszcze, czy chłopaki gwiżdżą jeszcze na dziewczyny teraz. Boże, ty mówię, jakieś takie stare rzeczy mówię, nie? No trudno. Chyba maj mi w głowie <laughs> zakręcił. Nie chcę was straszyć, ale poważnie chcę wam powiedzieć, mniej lub bardziej poważnie, że to jest cudowne, że jesteście piękne, że jesteście fantastyczne, że się podobacie, że tak oczy facetom za wami idą, że się do was chcą jak najbliżej dostać i że chcą was, to się też teraz chyba już tak nie mówi, zdobyć. Ale to ładne słowo, zdobyć dziewczynę. No to puknąć, no nie? Niech będzie. Chyba bardziej dzisiejsze. To jest normalne i to jest wszystko w porządku i bardzo jestem za tym. Ale chcę wam powiedzieć o takich paru rzeczach, żebyście były nie tyle nie do zdobycia w ogóle, tylko żebyście były do zdobycia dla was fajnie. I to nie jest, broń Boże, żaden odcinek przeciwko chłopakom ani mężczyznom. Czasami niektórzy moi słuchacze płci męskiej tak sobie gdzieś tam narzekają, że może to ja tak nie lubię mężczyzn. Otóż bardzo was lubię, panowie, to będzie kawałek do was. I wcale jak mówię takie rzeczy, dziewczyno, uważaj na facetów niektórych, to nie jest to tak, że jestem przeciwko temu i że namawiam kobiety młodsze czy starsze, żeby was, przepraszam, powiem słowo, które wam się nie spodoba, nie pobierały.
Niech pobierają, wy też pobierajcie. Chodzi o to, że jest pewien taki styl męski, pewien sposób nadmiernego pobierania dam, przed którym mamusie dziewczyny przestrzegają, ale robią to w taki sposób, że właściwie często tak robią, może nie wszystkie, bo też są mądre, fajne mamy, które mówią, słuchaj kochana, ja też przerobiłam, na początku wszystko cudnie, a potem klops, nie ma go na przykład, prawda? Jak to się mówi, wziął swoje i poszedł. Wiecie, to jest przedwojenne podejście, że chłopu tylko o jedno chodzi i że tylko chce zdobyć, czyli puknąć, a potem to już go nic więcej nie interesuje. Oczywiście, gdyby tak było, nie byłoby małżeństw, związków, miłości, dzieci, wspaniałych wyników, wiecie, w takim długim bardzo pożyciu. To nie o to chodzi, żeby tak patrzeć w ogóle na mężczyzn, ale pamiętać, że niektórzy tacy są. Niestety na przykład są tacy panowie, którzy zaliczają damy tylko dlatego, żeby zaliczać damy i żeby sobie podnieść takie poczucie, że jestem samiec alfa, prawda, albo macho. I oczywiście, jeżeli pannie, damie, dziewczynie, kobiecie, lasce to nie przeszkadza i ona na przykład też ma podobne podejście, super, nie? Robią sobie to, co chcą sobie zrobić, dają sobie to, co sobie chcą dać. Natomiast ja znam dużo dziewczyn, które przez to, och, jeszcze najpierw powiem właśnie, bo o co chodzi w tym przez to. Dziewczyny są do podrywania bardzo przez ucho, przez uszy, przez to, co się do nich mówi. I jest dużo panów, którzy o tym wiedzą i nawet ze zgrozą, aczkolwiek z pewnym zrozumieniem dowiedziałam się od dawna już, że istnieją takie grupy męskie i tacy mistrzowie, wiecie, guru męscy, którzy uczą panów, tych, którzy nie mają powodzenia, jak podrywać kobiety, żeby zaliczyć. No i tam się traktuje te dziewczyny i te kobiety no jako takie, ja wiem, no towar na pewno. W ogóle często mówimy towar, nie? Fajny towar idzie, męski towar też fajny idzie. Okej. Język, wiecie, nadąża za tym, co ludzie czują, co robią, jakie są obyczaje, prawda, jakie w tej chwili trendy panują. Natomiast większość ludzi nie lubi być traktowana jak towar, większość ludzi nie lubi być traktowana jak przedmiot, jak punkt do zaliczenia. Dziewczyny, które mało słyszą ciepłych rzeczy w swoich domach rodzinnych, które im się każą uczyć, nie wychodzić, nie latać, nie biegać, a jeżeli to robią, to się je wyzywa, czasem bardzo przykro i nieprzyjemnie, to one naprawdę bardzo chcą spotkać fajnego chłopaka i bardzo są czułe na to, żeby do nich fajnie mówić, żeby być dla nich takim no pieszczotliwym, można powiedzieć, prawda? Czyli żeby je właśnie tak oswoić, też takie słowo poepatować, nie wiem, czy je używacie, żeby je tak rozbroić, ocieplić. No i na początku, jak komuś się taki śliczny towar podoba, no to nasłucha się, prawda, ewentualnie widzi, że on tak patrzy fajnie na nią, albo jej coś obiecuje, albo ją gdzieś zabrał, albo jej coś podarował, albo ją tak przyjemnie trzyma, albo tak dobrze się z nim tańczy. I to są wszystko, wiecie, w maju szczególnie, no ale w ogóle, ponieważ idą wakacje, urlopy, różne wyjazdy i różne takie, wiecie, zachody słońca i mech w lesie i trawa na łąkach i te kwiecie pachnie. No i różne się zaczynają, już się oczywiście ciągną zawsze, nawet w zimie, ale teraz to jeszcze przyjemniej, nie? No poza tym to taki nawet grzech by było się teraz, nie wiem, nie porozglądać troszkę za sobą wzajemnie i nie podopadać wzajemnie i nie posplątywać. Bardzo przyjemna rzecz i bardzo zdrowa dla organizmu każdego. Ale żeby to było takie, żebyś miała, ja mówię do pani, do panienek, do dziewczyn, żebyś miała poczucie, że dzieje się to, co ty chcesz, lubisz, o czym właśnie o czym marzyłaś. O czym marzyłaś też ci bardzo życzę, droga siostro, czy droga dziewczyno, ale zdaj sobie też sprawę z tego, o czym marzysz. Jeżeli marzysz o tym, że spotkasz ideał, no to cię chcę od razu uspokoić, że go nie ma. Oczywiście jak się w kimś zakochamy, to mamy przez cudny czas, różnie to bywa, parę miesięcy chyba do 3 lat mniej więcej, tak to może trwać, taki, wiecie, oczadziały umysł cudownie, przeurocze zupełnie przeżycie, którego też nie chcę wam, broń Boże, odmawiać, zresztą co by to dało, żebym wam odmawiała i tak będziecie popadać w to. Ale zakochanie, jak samo nazwa wskazuje, pokazuje na to, że ja się zakochuję, a nie kocham. Się zakochuję, słyszycie to? Różnica między kocham, a jestem zakochana jest taka, że jestem zakochana w miłości, w marzeniu i w mojej wizji tego chłopaka. Ona się może potem sprawdzić, ta wizja. Może się okazać, że on naprawdę jest kimś, kto i godzien naszego <laughs> uczucia, i sympatyczny, i niegłupi, i jeszcze w miarę taki, wiecie, pozbierany i ogarnięty, co też jest modnym słowem.
Choć pewnie każda z nas trochę co innego ma na myśli, kiedy to w ten sposób nazywa. Więc, moja droga, nazwij sobie, nawet sobie powypisuj, co to dla ciebie jest ogarnięty. Zrób sobie taki rachunek wewnętrzny, że jak ci się tak chce spacerów, pływania wspólnego i w tej wodzie tak się, ojej, no bardzo przyjemnie jest w wodzie. <laughs> I bardzo jest przyjemnie czuć takie, prawda, cudne, gorące przeżycia, takie fale, takie iskry, takie uniesienia i wzloty. Pamiętajcie, że po uniesieniach przeważnie jest taki potem spadek nastroju, prawie zawsze. To jednak, dziewczyno droga, zdaj sobie sprawę, że jak od razu i bardzo szybko uwierzysz swojej iluzji, swojemu marzeniu, to najprawdopodobniej również dość szybko się przekonasz, że ono się nie sprawdziło. Dlaczego? Dlatego, że będziesz za dużo chciała, że tego od razu dostać nie możesz. Ważne rzeczy dzieją się powoli. Jeżeli chcesz mieć romansik, jeżeli chcesz mieć spotkanie na chwilę, no to baw się. Jeżeli natomiast czujesz, że twoje serce czy twoje poczucie twojej wartości byłoby bardzo obolałe, gdybyś się dość szybko rozczarowała i na przykład zobaczyła, że on powiedział zadzwonię, a nie zadzwonił. To jest taki słynne, dlaczego on powiedział, że zadzwoni, a nie zadzwonił? No, mężczyźni na to odpowiadają, dlaczego miał powiedzieć, przecież ja do ciebie nie zadzwonię już więcej. Jakbym to powiedział, to bym był bardzo niepopularny i bym ci się nie podobał. No ale przecież ty i tak odchodzisz, to dlaczego dla ciebie jest ważne, co ja o tobie myślę? No, żebyś właśnie o mnie dobrze myślała. I na przykład sobie wyobrażała, może babcia mu zachorowała, może nogę złamał, może się coś takiego stało, że do mnie nie dzwoni, że może głos zaniemógł, wiecie, przestał mówić, bo mu się gardło zrobiło chore strasznie. No, żadne takie rzeczy mu się nie zrobiły. A dlaczego powiedział? No bo chce zostawić właśnie taką tęsknotę, chce być tym macho, chce być tym wspanialcem, a potem, że tobie będzie przykro, no może to też się jakoś podbija trochę bębenka. Więc wiecie, to jest trudna rzecz, żeby się jednocześnie zachwycić i jednocześnie troszkę uważać, żeby jednocześnie poddać się tym nastrojom, a jednocześnie nie obiecywać sobie za dużo. Żeby nie wychwytywać takich słów, że on powiedział, wiesz, to pójdziemy na to do kina. Och, jak powiedział, że pójdziemy na to do kina, to na pewno się będzie ze mną umawiał. Kochana, po pierwsze, jeszcze pamiętaj, że jeżeli się z tobą już teraz umówił, albo jak właśnie cię puknął, to znaczy rzeczywiście, że mu się chciało ciebie i podobałaś mu się. Tylko że to nie znaczy wcale, że od razu będzie z tobą wieszał firanki. Więc dziewczyny, tak was chcę w tym maju nie zepsuć wam humorów, tylko was tak Nie, bo nie, ja nie wiem, czy mamy wam mówią, bo jak one mówią, wiesz co, uważaj, to wy się czujecie, że one wam czegoś zabraniają. Ja wam, broń Boże, nie zabraniam. I one nie mówią wam często, bo się może czasem wstydzą, że wiesz, ja też przeżyłam takie rozczarowanie. No czasem mówią, chcecie przed czymś uchronić, ale jak nie powiedzą przed czym, to wam się wydaje, o może mama mi zazdrości, bo ona już jest w takim wieku, że z nią to już nikt nie będzie łaził na te zachody słońca, nie? Po pierwsze, nigdy nic nie wiadomo, chcę wam powiedzieć, a po drugie, na całe szczęście, a po drugie, posłuchajcie tego od Kasi Miller, która ma swoje lata, na swoje zachody słońca już poprzeżywała i to dużo. I naprawdę wiem, o czym mówię. Faceci są super, ale nie wszyscy. O, chyba to jest najlepsze powiedzenie dla was na koniec. Całuję was, dziewczyny, chłopaki fajne, was też całuję. I może sobie zasubskrybujecie ten mój kanał. Miłego maja.